No witam Was serdecznie. Słuchajcie, mm, krótkie czytanko na brak kontaktu. E, czemu się nie odzywa? Co tam się zadziewa? Może niektórzy z Was czekają. <clears throat> Czekajcie. Najpierw sobie zobaczymy, o jaką my tutaj relację pytamy, co tutaj się u Was dzieje. Zobaczmy, o jaką, o jakiej relacji my dzisiaj gadamy. Bez kontaktu. Żebyście wiedzieli, czy, czy się w tym odnajdujecie, czy też nie. Czy to nie jest czytanie dla Was, bo, no bo nie ma grup, tak? Więc ciężko, żebym Wam wszystkim dogodziła. <clears throat> Ojejku, wybaczcie mi, bo po jedzonku jestem i, i <laughs> jeszcze gdzieś tam coś mm, doskwiera w czakrze gardła. <sighs> Dziewczyna z wężem. Tu mogło się podziać w ten sposób, że miłość była, ale się skasztaniła. Być może przez jakąś osobę trzecią. Ktoś tutaj był być może zazdrosny o tą relację, być może ktoś komuś kogoś odbił. Tutaj też się pokazuje jakaś podróż. Nie wiem, o co chodzi. Może poznaliście się w podróży, albo ten ktoś poznał kogoś w podróży i teraz wyniknął brak kontaktu, ale ta podróż jest tutaj istotna, no i ta dziewczyna z wężem, tak? Czyli ktoś, kto, e, kto się tutaj wtranżolił. <clears throat> Panowie, odwracajcie oczywiście, jeżeli o was chodzi, no to, to może jakiś mężczyzna się tutaj trafił tej waszej kobietce. Dobrze, zapytajmy więc, dlaczego ta osoba milczy? Dlaczego ta osoba milczy? Czego się nie odzywa? Co jest powodem milczenia? Co jest powodem milczenia? No. Drugi raz robię to czytanie, drugi raz wychodzi trójkowy temat. <clears throat> Normalnie nie wiem, kogo wy mi tutaj przyprowadzacie. <laughs> Ale widocznie, no cóż, no tak być musi. Potrzebujecie widocznie mm, tego typu czytań. Ja powinnam zmienić nazwę chyba. No nie wiem, na trójkowego tarota.
No ale dobra, żarty żartami, a tutaj e, zabawnie nie jest. Słuchajcie, no zobaczcie w ogóle. Mm, tu mamy piątkę kielichów. Cholera. No muszę zapalić światło. Moment. Dobra, <clears throat> bo nie będziecie widzieć, no. Mi tam nie przeszkadza, ja lubię posiedzieć sobie po ciemku, no ale... Piątka kielichów. Ktoś komuś tutaj wygarnął. Ktoś komuś tutaj o, <clears throat> przysuszył troszkę uszy. Eee, I no niestety jest strata. Jest strata, jest, yy, mm, jest smutek z tego powodu, ale ktoś tu jakby w ogóle nie chciał tego słuchać. Ktoś tu po prostu mm, hmm, w tej piątce kielichów. Zobaczcie, co, co ta postać tutaj robi. Ona gdzieś tam zasłania uszy, w ogóle tak jakby, a tam, a tam, co tam gadasz? Słuchajcie, piątka kielichów to jest strata. Tutaj po prostu między wami musiało rąbnąć i to nieźle. Być może tego człowieka spunktowaliście, być może powiedzieliście parę słów. <clears throat> No i o co się rozchodzi? No rozchodzi się o tych kochanków chyba, co? Tu miało być tak pięknie, tu miało być tak e, uroczo. Miała być pełnia szczęścia, miał być dom, miała być rodzina, miało być stabilnie, miało być fajnie, a tutaj... A tu kochankowie, no i <clears throat> czy ci kochankowie oznaczają kochanków? Czy ci kochankowie oznaczają wybór, jakiego ta osoba musiała dokonać? I tutaj jest dumanie. Oj, tutaj jest dumanie. Tu jest czekanie, wyczekiwanie, nie wiadomo na co. Ehm, tak jakby ten człowiek zastanawiał się, doglądał, patrzył, e, co z tego może jeszcze wyniknąć z tej sytuacji. Być może czeka na waszą reakcję jeszcze. Hmm. Ale tu jest też sąd ostateczny i siła i królowa buław. Tak jakby ktoś co? Ktoś oczekiwał, że ktoś się uwolni, że nabierze siły i uwolni się od królowej buław, od tych początków, które tutaj tworzył, bo jest dom pod tym wszystkim. Hmm. Komuś było ciężko w stałej relacji. <laughs> Tak tu widzę. Komuś było ciężko w stałej relacji. Ktoś mógł się czuć wiecznie gdzieś tam osądzany, gdzieś tam ganiony, coś tam było nie tak, wieczne pretensje. No i ktoś znalazł sobie na to sposób, że po prostu okej, jest mi za ciężko w tej chałupie, cały czas dostaję po głowie, cały czas są do mnie pretensje, więc ja poszukam e, sposobu, żeby ktoś inny mnie docenił. No. I pojawiły się okazje. No pojawiły się okazje do tego, żeby zaszaleć, bo mamy i asa mieczy, i pazia buław, i asa pentakli, i tu w gwieździe, pod tą gwiazdą arcykapłanka, oczywiście gwiazda wieczoru. No i trzeba było dokonać wyboru, ale ktoś nie chciał, ktoś uciekał. Przed konfrontacją wolał kłamać, ściemniać. No, ale ktoś się o tym dowiedział, moi mili. Wy się o tym dowiedzieliście, co? Że było ściemnianie. Zraniło was to, no bo wyszło szydło z wora, że po prostu z dwójki zrobiła się trójka. No i ten człowiek teraz przepadł. Ten człowiek teraz przepadł. Stracił coś, ale poszedł w romans i tam próbuje sobie chyba układać życie, tak by na to wychodziło. Bo tutaj już są spalone mosty. Dajcie znać, czy to z wami gra, bo aż jestem ciekawa. Jakie jest wasze nastawienie do tej osoby? No, no. A jakie jest nastawienie tej osoby do was? Tak. Hmm. Ona gdzieś tam jeszcze może podglądać, wiecie? Jeszcze może gdzieś tam sprawdzać, podglądać, co tam u was. Eee... No. Ale ja widzę, że tak, wy zakończyliście, w waszym nastawieniu jest śmierć i wy dosłownie zrobiliście takie coś jak na tej karcie. Zmiażdżyliście tego człowieka. To wy, wy się czujecie teraz w mocy, tak jakby, i nie ma tutaj w ogóle o czym rozmawiać. Nie ma o czym rozmawiać. Tu już nie ma przebacz. Nie ma. A ta osoba, ta osoba, mam wrażenie, że skupiła się bardzo na sobie, na, na kasie, na swoim szczęściu, na tym, co ona sobie tam tworzy. I to niejako też jest jej, powiedziałabym, więzienie. To jest jak, jakaś forma też ucieczki przed czymś.
Tu nie umiała się pod-, no, nie umiała się postawić w ogóle, nie, nie, nie umiała zawalczyć, nie. Ym, duży konflikt wewnętrzny, no, tak, czy ta królowa to będzie dobry wybór, no ale ktoś postanowił, że tak, że mimo przeszkód tak. I tutaj no, wyszło niefajnie. Czy ten człowiek się jeszcze do Was odezwie? Czy ten człowiek się odezwie jeszcze do Was? A może to Wy byliście w roli kochanki, bądź kochanka i ta osoba teraz się nie odzywa, bo musiała z Was zrezygnować na poczet właśnie tej stałej. Nie, poczekajcie, co ja gadam. Ojejciu. Tak, dobrze mówię, że to Wy byliście na przykład kochankami i ta osoba po prostu nie odzywa się, bo musiała zrezygnować, odpuścić sobie ten romans na poczet właśnie, e, domu. Że dwa scenariusze, albo porzuciła romans z wami, albo poszła w romans z kimś, jeśli wy byliście w stałej relacji. A tu była chyba dosyć taka mocna więź, bo pokazuje nam się ta miłość. Silne przyciąganie, przywiązanie. Mogło być dużo pięknych chwil, no ale... A się porobiło. No dobra, więc y, czy ta osoba się jeszcze odezwie do was? Hm. A wiecie, że tak? No. Tak mi się wydaje. Z tych kart by tak wynikało, bo mamy tak szóstkę buław. Albo nie, przepraszam, szóstka kielichów. E, szóstka kielichów, bo w tej talii jest o tyle przerąbane, że tutaj nie ma żadnych symboli. I tutaj nie wi-, tak, ale to jest ta jedna karta, gdzie nie ma kielichów, a to jest szóstka kielichów. No myślałam, że szóstka buław, ale nie, szóstka kielichów. Ta osoba sobie was... Y, <clears throat> Mocno wspomina oczywiście z sentymentem, wraca pamięcią, co tam, jak tam było, fajnie, e, ale ona się też tutaj czegoś bardzo mocno trzyma. Nie wiem, czy się nie trzyma po prostu tej iluzji, którą sobie stworzyła w głowie, że może jak kiedyś tak było fajnie, e, to wy jeszcze zechcecie tutaj mm, tą osobę przyjąć. Może to jest też na zasadzie sam nie wezmę i nikomu nie dam w tej czwórce monet. Czegoś się ta osoba kurczowo trzyma. Być może, tak jak mówię, wizji, wspomnień, tego, co było między wami, jak to było. Um, ale tu jest taka posesywność, że ja tutaj jeszcze wjadę na tym rydwanie. Przyjadę i, i pokażę jej czy jemu, że to tak nie będzie, że ja tutaj jeszcze zaistnieję. No i w tym rydwanie może przyjechać. Może przyjechać, bądź yy, może się odezwać, może chcieć jeszcze jakiegoś kontaktu, tym bardziej, że mamy tutaj jeszcze pod tym rycerza buław. I on tu pędzi z tą buławką, oj, tą, z tą różdżką to tu zasuwa aż w te pędy. W te pędy, bo ego. Tu jest też cesarz, tak? Mi się wydaje, że ten człowiek ma duże ego po prostu. I nieistotne, czy on sobie tam tworzy z kimś, czy nie tworzy, czy wy z wami tworzył tą stałą relację. On tu pędzi. On tu pędzi i on czeka. Wypatruje, kiedy może ruszyć do boju. Kiedy może powrócić. W chwale i w glorii. Proszę bardzo. Ego po prostu jak stąd do... No nie powiem dokąd, bo nie mam pomysłu. <laughs> O Boziulku. No słuchajcie, no jak mordę strzelił. Ja mam wrażenie, że ten człowiek jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. On czuje, że wy tutaj skończyliście, że, że tak naprawdę jest pozamiatane. Że wy tutaj nie chcecie w ogóle jakby podejmować tego tematu po raz drugi, ale ja mam wrażenie, że on się nie może z tym pogodzić. Że jak ta moja, czy ten mój. No muszę coś tu zrobić, bo przecież było tak pięknie, tak fajnie, to dlaczego by tutaj rezygnować z tego? Więc ruszam.
I on może się odezwać szybciej niż wam się wydaje. Bo w tym rydwanie to jest... Uh, no. Także się nie zdziwcie. <clears throat> Jeszcze popędzany rycerzem buław to... No. Tylko po co? No bo mnie zastanawia, bo tu jest tak bardzo skupiony na sobie. Ja mówię, to może być człowiek, który jest bardzo mocno w ego. I im bardziej wy się opieracie i się odsuwacie i przekreślacie temat, tym bardziej temu człowiekowi się to podoba. Nie wiem, tak, tak jakoś dziwnie to odczuwam, wiecie, że no właśnie, a bo tu jeszcze trzeba trochę pozdobywać, nie? Moja, moja, moja. Jadę. Jadę. Jadę po nią, czy po niego. No i ciekawe, czy dojedzie. Dajcie znać. Hm. Niesamowite. A to dopiero wam się orzeszek trafił. Jaka rada dla was? Jaka rada dla was, moi mili? Jaka rada dla was? Król buław. Król kielichów. Uhuhu. Matusieńku. Jezusicku, co wy tutaj macie? O. Mm. Tu się szybko coś zadzieje. Będzie komunikacja. Co wy macie? Dwóch facetów, dziewczyny? Dwóch facetów macie? No, tak jakbyście wy już być może sobie tam coś układali. No i tu trzeba będzie tą kosą szybko podjąć decyzję. Ta kobieta z tą kosą musi tutaj zrobić porządek. Mm. I cóż, no i tutaj mamy. Co jest waszym spełnieniem marzeń tak naprawdę? Bo tutaj też widzę jakieś zmartwienia.
Odnośnie Króla Mieczy, czyli być może odnośnie tej osoby. Coś miało być spełnieniem, a nie jest. Ktoś tutaj się... Ktoś tu w ogóle jest dużo tajemnic, dużo tajemnic, dużo kłamstw, jakiejś manipulacji. Ktoś nie może podjąć decyzji, ktoś się nie może zdecydować na jakąś opcję. Tu jest czwórka kielichów, tu jest ktoś w ogóle jakiś taki e, zniesmaczony całą tą sytuacją. Zastanówcie się, kto jest waszym spełnieniem marzeń, kto, e, kto tak naprawdę z tych dwóch osób, czy może chodzi o to, że macie nadzieję, że ten król buław zamieni się w króla kielichów i będzie oddany, będzie kochany, będzie emocjonalny i będzie się tu dużo działo, to ja bym powiedziała, pomyślcie, zastanówcie się, czy nie tworzycie sobie jakiejś iluzji. Ok? Albo jest po prostu kwestia tego, żeby się zastanowić, z którą, z którym człowiekiem chcecie być, jeżeli są opcje do wyboru. A może to wy, kochani moi, może to wy tutaj mieliście ten romans i ten człowiek ma świadomość, że wybraliście kogoś innego i gdzieś tam sobie tworzycie e, swój szczęśliwy domek. Dlatego ten człowiek skupił się być może na sobie, żeby podbić się troszeczkę, znaczy podbić, jakby mieć co zaprezentować i teraz się szykuje do tego, żeby no was odbić z rąk tego króla kielichów. Dajcie znać, bo przeciekawy układ, muszę przyznać szczerze, i nie bardzo wiem, co wam mam tutaj powiedzieć. Radą jest to, żebyście nie podejmowali pochopnie działań, nie wyciągali pochopnie wniosków i zastanowili się, czego wy tak naprawdę chcecie. Kogo być może. Okej? Okay? <laughs> Niesamowite. No, tak jak tu spojrzałam, to, to tak by to było, że może się ten człowiek nie odzywał, no bo wiedział, że wy tam już kogoś macie, że, że nie ma co podbijać, ale ja mam wrażenie, że on nie tak łatwo nie odpuści. Się zawziął, bo ma do was ogromny sentyment. Co tu się jeszcze wydarzy między tym dwojgiem? Co tu się jeszcze wydarzy?
Zmiana, przejście. Także tutaj możecie być naprawdę zaskoczeni. Tu jest ktoś nie, niezaangażowany. Dobrze, pamiętam. Tak, niezaangażowany. Któryś z Was? Jest niezależny, niezaangażowany. Co jeszcze? No są jakieś kłamstwa. Ktoś tutaj maski przyjmuje. I tam też było dużo kłamstw, więc kompromis może nadejść. Uuu. I co? Jednak zejście? Powrót? Serio? Ktoś by musiał z konkretną propozycją przyjść, ale nie, tu jest... Ktoś może coś zaproponuje, ee, ale będzie jednak dalej separacja, złamane serducho, ból, szokujący atak. Któreś z was? No ale będzie dalej czekanie na, na jakąś rozmowę. Ktoś jednak wybierze wolność. I znowu szok. Jezu, to wy będziecie tacy zszokowani teraz. Ja pikole, co jeszcze? Ktoś wybierze po prostu bezpieczeństwo i komfort. Zrozumie, że to jest jakieś niezdrowe przywiązanie, jakaś zależność, obsesja, e, albo ma jakieś emocjonalne, mm, emocjonalne blokady i po prostu wybierze to, co dla niego jest najlepsze. W zgodzie z sobą, w zgodzie z... To są zdrowe wybory, tak? Czyli to już jest miłość własna, opieka nad sobą nad, i, i świadomość tego, że no, pewne rzeczy są tu toksyczne, było za dużo kłamstw, za dużo ukrywania i na takim czymś się nie zbuduje niczego poważnego. Po prostu. No i jest złamane serce. Ale dzięki temu to będzie, tutaj też karty sugerują pracę z cieniem, czas na uzdrowienie, poczucie własnej wartości, wzrost, tak? Czyli to wszystko jakby doprowadzi mimo wszystko do dobrych rezultatów, bo no, będzie to dobra nauka. Dla was obojga, wydaje mi się. Ale, ale no mówię, mam wrażenie, że tu jeszcze, jeszcze będzie kilka takich ciekawych akcji w tej, w tej relacji, w tej znajomości i, i jeszcze się podzieje, także zapnijcie pasy. <laughs> Zapnijcie pasy i przede wszystkim bądźcie w zgodzie z sobą, ok?
Musicie się poważnie zastanowić nad tym, czego wy potrzebujecie, czego szukacie, na czym wam zależy i trzymać się tego, stać przy swojej prawdzie. Tego wam życzę. Dobra, dzięki wielkie. Dajcie znać w komentarzu, jeżeli ktoś, e, ktoś będzie miał czas i chwilkę. Dziękuję za waszą obecność i właśnie wsparcie w postaci tych łapek w górę. Jest mi niezmiernie miło i bardzo, bardzo, bardzo wam za to dziękuję. Trzymajcie się, miłego wieczorku czy miłego dnia, w zależności kiedy słuchacie. Buziaki, papa. Pa.